Cześć! Dziś przygotowałam dla Was trochę nietypowy odcinek, bo będzie to unboxing produktów Pokémon z AliExpress. Dlatego, jeżeli jesteście tylko zainteresowani takiego typu contentem, to zapraszam serdecznie do oglądania, a wszystkich tych, którzy w jakiś sposób chcą wesprzeć moją twórczość, do zostawienia łapeczki, komentarza oraz subskrypcji. A tymczasem zapraszam. Pewnie też zastanawiacie się, co może się kryć w damskiej torebce i co ona może pomieścić. Oj, naprawdę dużo. Na pierwszy rzut leci mata. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądała, to właśnie tutaj wklejam Wam, tak, tutaj <laughs> wklejam Wam screena, ile dałam za taką matę i jak jakościowo powinna ona wyglądać, a jak faktycznie wygląda. Myślę, że te czterdzieści dwa złote to nie jest naprawdę dużo. A to, co możemy tutaj ujrzeć i mam nadzieję, że będzie też się ładnie prezentować, no to już robi, robi swoje. No dobrze, <laughs> zaczynamy. Kurczę, wiecie co? Chyba będę musiała troszeczkę się przesunąć i troszeczkę oddalić. Wow, ta mata jest naprawdę wielka. Wow, jaka urocza! Ona jest naprawdę przeurocza. Wow. Nie no, myślę, że za tą kwotę ta mata, oh my god, przepiękna. Jeszcze muszę ją tutaj chyba pokazać, bo tam będzie okienko. Nie no, jest cudna. Śliczna. Przepiękny Bulbasaur. Yy, również, to nie jest może jeden z moich takich top, top Pokemonów, ale też bardzo, bardzo, bardzo mocno mi się podoba. Także kurczę, naj, najchętniej to bym ją zostawiła tutaj na razie. Jaka piękna. No cudna. No nic dodać, nic ująć. Powiem szczerze, że w kamerze wygląda, jakby była trochę wyblakła, natomiast widzę na żywo, że ona faktycznie ma takie bardzo żywe kolory, więc yy, za tą cenę ocencie sami. Ja uważam, że warto. Możecie dać znać śmiało w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. E, spróbuję jeszcze, mam tutaj jakąś karciochę, zobaczyć, jak będzie się to prezentowało. Nie, no miazga, kurczę, jest dobrze, prawda? Jest dobrze. Okej, czyli u- uznajemy, że pierwszy zakup udany. No dobra, zwijamy to.
To teraz, żeby nie było cały czas tylko z matami, to zobaczmy na to. Drugim produktem jest przepiękny mój jeden z ulubionych Pokemonów, Mew. Oczywiście znajduje się w topce, ale szczerze, wydaje mi się, że miał być większy. Yy, za niego zapłaciłam dwadzieścia złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Kurczę, myślałam, że go zmierzę, czy faktycznie ma tyle, ile powinien, ale w zasadzie teraz na szybko nie będę tego odnajdywać. Trochę mały, ale i tak jak na AliExpress, tutaj mamy oczywiście nitką spięty ten ogonek, żeby on tak luźno sobie nie latał. Nie no, kurczę, jakość też całkiem niezła. Myślałam, że to naprawdę jakiś krzywy potworek. Tutaj szwy lecą trochę krzywo, nie są takie tożsame z tą buźką. No i wiadomo, ładniej by to się prezentowało, gdyby te szwy nie znajdowały się tutaj na przodzie <laughs> pyszczka, ale mimo wszystko sympatycznie, sympatycznie. Reszta naszych maskotek, które widzicie tam za mną, czekajcie. <laughs> Reszta tych maskotek w zasadzie wszystkie są oryginalne, natomiast tutaj mamy takiego wariacika podrabiańca, ale wydaje mi się, że i tak całkiem nieźle, całkiem nieźle to wyszło. Także jeżeli ktoś chce troszeczkę zaoszczędzić, to ja nie uważam, żeby zakup maskotki na AliExpress był czymś złym. <laughs> Dobra. Spróbuję go tutaj położyć. Ej, i całkiem nawet, nawet jest good. Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. No dobra. No będzie z przodu, to będzie go bardziej widać. Albo będzie teraz się wydawał nawet większy, jak będzie na samym początku. dwadzieścia złotych za taką maskotkę? Jestem, jestem zadowolona. Czyli mamy drugi zakup udany. <laughs> Ohoho! Jak sądzicie, co to może być? Nie no, ja myślę, że ta damska część widowni na pewno zdaje sobie z tego sprawę. Być może nawet mę- męska też wie, bo ich na przykład partnerki, siostry, żony, dzieci, córeczki i tak dalej popylają w takich cudach. Więc już sobie tutaj sprawdzę, jajajaj, ile to mogło kosztować. I było to dwanaście chyba złotych z jakimiś gro, gro, yy, grosikami, więc sprawdźmy to.
Ej, ładna, śliczna. Wiecie co, myślałam jeszcze o opasce. Tutaj mamy psajdaczka oczywiście pięknego. E, obrane, ale łatwo to można ściągnąć. Trochę tutaj kleju pozostało od klejenia właśnie tego elementu z filcu. Ale łatwo jest to ściągnąć, nawet zeskrobać, także patrzcie, już tego nie ma. Nie no, wycięcie tego Psyducka też jest nice. <laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł. <laughs> Ale okej, do makijażu, do kąpieli, może być, może być. Kurczę. Trzeci zakup na AliExpress. Udany. <laughs> To teraz polecimy z czymś mniej oczywistym. E, a będzie to, no właśnie, co to będzie? Po czymś takim, no niewiele możecie tutaj teraz jeszcze stwierdzić, co to może być. A teraz voila, tutaj wlatuje ten właśnie opis produktu. Są to foremki do ciasteczek. Więc niesamowite. Już patrzę, ile ja to za to dałam? Też jakieś grosze, kurczę, czternaście złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Co to jest? A można mieć tak fantastyczne. Ej, nie dość, że puzzle to są. <laughs> Świetne. Puzzle. Mamy Eevee, ale taka troszeczkę no, dziwna ta Eevee. No ale może na tych ciastkach fajnie to będzie wyglądać. Pikachu całkowi-, całkiem, całkiem tutaj wygląda. Dobra, te foremki to uznajmy, że na razie nie będziemy tym się zajmować. Mamy Squirtla. Całkowicie, no prawie jak jeden do jeden, prawie jak oryginał. Pokebola, to akurat nic trudnego tutaj nie mogło się zadziać źle. O, jaki śmieszny, troszkę krzywy, ale, ale kurczę, i tak, Charmander. I Bulba znowu. No nie, ej, no słuchajcie, no podoba mi się to. Myślałam, że no może, może coś pójść nie tak, ale tutaj nie mam się do czego doczepić. I nawet jeśli nie będę zainteresowana odznaczaniem na ciasteczkach właśnie tego typu wzorków, to zawsze mogę je zrobić w takiej formie i na przykład sama je ozdobić, więc myślę, że to jest naprawdę całkiem fajny zestaw. Także kolejny zakup udany! <laughs> Jest okej. Pozwólcie teraz, że na szybkości powrzucam sobie te elementy, bo szkoda by mi było je tak po prostu porzucić. Oczywiście pójdą do wyparzenia i będziemy testować, także... O! Ale wiecie co, o czym teraz pomyślałam? Na evencie w Krakowie, który będzie dwudziestego szóstego kwietnia, może poczęstuję Was takimi, takimi pysznymi ciasteczkami. Who knows, who knows? Teraz będzie coś małego. Coś tu mamy. Co to jest? Jak myślicie? <laughs> Mamy przepięknego Umbreona. Jednego z... O Jezu! On trochę jest dziwny. Dobra, rozpakujmy go. E, to jest e, taki element, który możemy sobie założyć na kabel podczas ładowania. Taki dekoracyjny, bądź jak na przykład my mamy z Adzim dwa takie same kable obok siebie. To tak sobie oznaczę. W razie W, gdybym miał zająć oba. Yy, I co? No przepiękne to jest. Mimo że nie wygląda to tak super ekstra profesjonalnie, to mimo wszystko ta głowa jest odcięta. To też nie mam się w zasadzie do czego doczepić. Słuchajcie, za ponad osiem złotych, kiedy mogę mieć właśnie taki bajer, o ile mi to wejdzie. Ty, ej kurczę, to jest na takiej fajnej gumce, która, aha, to jest taki trochę plastik, trochę gumka, więc myślę, że to zda egzamin, tylko ten kabel akurat mam bardzo gruby i problem polega na tym, że albo nie mam siły tego włożyć. Tak, prawdopodobnie nie mam siły tego tak rozchylić, a też to nie będzie na tym kablu, tylko wzięłam to tak testowo, żeby to jakoś wyglądało. To i tak jest spoko. Nie no kurczę, o czym my mówimy? Podoba mi się. Kolejny zakup? Udany. <laughs> Wiele osób, które tutaj teraz mnie ogląda, wiem, że dołożyło swoją cegiełkę do dzisiejszych zakupów. Mianowicie, chodzi o to, że zbieraliśmy cel. Cel yy, w postaci udekorowania wnętrza. I tak pomyślałam, że fajnie by to wyglądało, gdyby za mną bądź też obok mnie znalazł się jakiś fantastyczny gobelin. Także to jest ten moment, kiedy pokazuję Wam, co udało mi się tutaj ciekawego dorwać. Czy jest to warte swojej ceny? Jak za taką szmatkę myślę, że może nie być, ale zaraz zobaczycie arta i myślę, że jest tak wspaniały, że możecie zmienić szybko zdanie.
Także tak. W ogóle struktura tego materiału tutaj jest taka totalnie mięciutka, więc to jest przeurocze. A tutaj już mamy taką mm, poliestrową część. Także fajnie, fajnie jest to wykonane, przyznam. I teraz będę musiała się odsunąć. <laughs> Nie no, myślę, że to będzie giga ekstra zarąbiste. Myślę, że to będzie. Myślę, że to był strzał w dziesiątkę. Totalnie moje kolory, moje Pokemony. Mamy Pikachu, mamy Squirtla, mamy Bulbę, mamy przepięknego, śpiącego. No, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten mój gobelin i czy zdecydowalibyście się na tego typu dekoracje u siebie. Dobra, ale to nie koniec, słuchajcie, ponieważ jeszcze troszeczkę przed nami. W mojej torbie kryje się równie przepiękna mata, także jeżeli jesteście ciekawi, co będziecie oglądać na breakach bądź na moich odcinkach, to już Wam tutaj pokazuję. Za tą matę e, dałam podobną kwotę jak przy poprzedniej. Tutaj złotówkę drożej bodajże to kosztowało. Także już tutaj macie cenę. I sprawdźmy jakość tej maty. Nie no, boskie! O god. Chill bomba, Squirtle. Wakacje. Ach, wakacje. A my będziemy mieć wakacje na breakach i na odcinkach, także nie no, jest rewelacja. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. No i jakość, jakość, rewelacja tej maty. Także jeżeli uważacie... O, patrzcie to. Aha, to, to nie jest splamione, tylko to są nitki, które są wszyte tutaj przy obrębowaniu. Spoko, spoko. Mimo że to jest taki, w sumie nie jest to do niczego nam potrzebne, bo tak naprawdę to warstwa wizualna, to co ma się tutaj dziać dobrze, to właśnie z przodu. Więc myślę, że tutaj zakup Trafiony. <laughs> Ale wiecie co? To jeszcze nie koniec. Z tej torebki dalej nic nie ubywa. Trochę ubywa, ale wiecie, jeszcze trochę przed nami jest. I co my tutaj mamy? Kolejnego jegomościa. Kolejnego podrabiańca. Mamy Snorlaxika. I tutaj jestem zachwycona wielkością. Tutaj <laughs> dobrze przeczytałam, bo być może stało się tak, że tamta aukcja z Mew była różna, że były różne rodzaje, a tego gdzieś tam mogłam to przeoczyć. Także sprawdźmy, czy Snorlax tutaj... Oho! Snorlax bez ręki? <laughs> Oh god! Dobra, czekajcie, zaraz to naprawimy. Ajajaj. Tutaj mamy nitki. Ja jako osoba, która miała jakąś styczność z szyciem i ma, to drażnią mnie takie rzeczy, ale to sobie naprawimy już po nagrywaniu tego odcinka. Także na pewno go jeszcze tutaj będę naprawiać. I okej, ta ręka wgniotła się, więc będziemy musieli prze... ten puszek troszeczkę przenieść. Taki mas- masaż Snorlaxa profesjonalny. <laughs> Snorlax to, Snorlax to ma dobrze. Brzuszek się, wy, <laughs> brzuszek się wymasuje. Za rączki się potrzyma. Nie, no jest, świetny jest. Kurczę, jak na Snorcia z AliExpress. Za kwotę. Ej, ta cena to też jakaś jest bomba prawdziwa. No zobaczcie, czy my nie jesteśmy dla siebie pisani? <laughs> Dwie krople wody. Super. Kolejny zakup? Udany. Teraz Snorcio tutaj zajmuje połowę miejsca, dlatego Mew będę musiała przesunąć w ten sposób. Kurczę, całkiem niezła gromadka mi się tutaj zrobiła. Lecimy z kolejnymi zakupami z AliExpress. No i tu jest coś dla mnie. Kurczę, ja tutaj wyszłam w takich pasach. Jak nie powiem skąd. <laughs> Czekając właśnie na to. Za tą koszulkę zapłaciłam trzydzieści złotych czterdzieści dziewięć groszy. Więc sprawdźmy to, jeżeli się nie mylę oczywiście, ale tak mi się wydaje, że to tak leciało. I sprawdźmy jakość tego materiału. No powiem Wam, że na razie wygląda to o... Ej, myślałam, że to jest taki krótki rękaw. Nie, wszystko jest skrojone dobrze. Oczywiście, jak widzicie, kolejne nitki tutaj wystają, ale to żaden problem. I teraz część najważniejsza.
Kurczę. Jezu, jest piękne! Ej, to mi się podoba, tylko czy ja w to wejdę? Jaki ja wzięłam rozmiar? Ale wiecie co? To jest sto procent bawełny, więc to już tym bardziej urzekło mnie w tej koszulce. Wydaje mi się, że może być trochę... Nie no. Może wejdę, co nie? <laughs> Zobaczycie mnie w następnym odcinku, to sami ocenicie, czy jest ok. Dobra, kolejny zakup? Udany! <laughs> I lecimy z ostatnią rzeczą, jak już widzicie, związaną z tematyką Pokémon. Nuda, co? Nie, oczywiście, że nie. To jest tak fascynujące. I jak widzicie, jest to koszulka. Tym razem nie dla mnie, ale zamówiłam coś też dla Adiego z jego podobizną, bo tam była moja. <laughs> I co? I mam nadzieję, że tutaj wszystko też będzie w porządku. Patrzcie, jaki wzięłam rozmiar. X X L. Z racji tego, że w Japonii lubią, czy w Chinach bardzo lubią zaniżać tę numerację. Oni są też mniejsi, więc mam nadzieję, że nie wzięłam jakiegoś namiotu totalnie. Dobra, tutaj te, tego tak się nie da pokazać, więc nawet jeżeli będzie za dużo na Adiego, to zawsze może to służyć jako piżama. E, cena czterdzieści złotych. Tutaj widzę, że też jest sto procent bawełna. sto procent cotton. I tak samo było, ale metka poszczępiona, ale tak samo to wyglądało w poprzedniej, więc jestem zadowolona właśnie z tak dobrej jakości podkoszulków. I prezentuje się to tak. Ej, kurczę, nawet mi się podoba. Chyba Adiemu tego nie dam. Nie no, żartuję. Jest super. Kolejny zakup? Udany. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli udało mi się kogoś zainspirować, to bardzo mi miło. Natomiast dla wszystkich, którym się miło oglądało, mam nadzieję, że będzie się tak oglądało każdy kolejny. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Pa!